Coś się... Halo? Nie lubię tego strasznie. Nie wywala z serwera bez przerwy. Odcinek nagrać. A mnie dołączysz mnie? Chyba serwer wywaliło. Serwer wywaliło. Dobra, dołączę mnie w końcu. Jak stracę łaskawieńca, to ja idę po tego, po, po ba, backupa, no. Backupa idę po... Jak straciłem w tym momencie łaskawieńca. No to jest keep inventory. Dobra, witajcie widzowie. Zanim to, to coś sprawdzę. Dobra, witajcie widzowie. <clears throat> Jesteśmy dzisiaj sobie na takim serwerze S U N M C. Tego Gucia to ja zabiję, bo on mi... Przez niego straciłem na lagu łaskawieńca. Się trzeba zemścić. A jesz killa, typie. Myśli, że tu można używać eventówki, ale debil. Dzięki. Kolega oddał killa. Jakby co to straciłem, to tym łaskawienia przez laga, nie wiem jak to do tego doszło i jestem bardzo zdenerwowany. A na szczęście mam zapasówki. Pierwszy raz używam do nagrywania medala, więc zobaczymy jak się sprawuje. Ocenię go po jakości nagrania. Chyba sami będziecie mogli nawet to ocenić, czy jest lepsza jakość, czy nie. Bo jest dosyć wymagający teren na tej aplikacji. Może później pójdę tam na dół, gdzie się traci temy. I tak już straciłem łaskawieńca. Na tej strefie, gdzie się nie traci temów, nie rozumiem tego, powinien dostać backupa. Siema. Dobra, ja z nim mam niby sojusz. Potem jak wyjdzie, to go zabiję. Gdzie on jest?
Trochę killi się wleci w odcineczek. Za cztery minuty go jeszcze raz zabiję, na razie niech sobie farmi. Bo ja chcę, ja chcę być w top killi. Trochę mi brakuje, bo wczoraj mnie jakiś typek przebił, bo w nocy grindował chyba. Na strefce. Może dzięki filmikowi dostanę rangę media. Chodź tu. O, mini zombie. Tu, tu się dropi takie duszyczki, ja się wymienię na kluczyki. Ja już mam cztery, potrzebuję jeszcze cztery, żeby tam najlepszą skrzynkę mieć. Dzisiaj sobie pofarmimy trochę, bo ta jest skrzynka jest naprawdę taka opłacalna, że hu. I przez tego laga straciłem ogólnie, nie, nie tyle, że łaskawieńca, bo to mnie aż tak nie boli, tylko boli mnie to, że straciłem chyba czterdzieści rankingu. O, lekcja Lemos, może przyjdzie na strefę, to ją zabiję. Darmowy ranking, darmowy kill będzie. Ale zmieszanie ekwipunku. Dzięki za killa. Ale mi ekwipunek zmieszało, hu hu, widzowie. Chyba rekord. Jeszcze dwa kile jestem w topce, w top jeden. Killi na serwie. Ogólnie jak gracie na tym evencie, to naprawdę wam polecam, jak gracie na tym serwie, to polecam wchodzić na event. Tylko uważajcie, jak są jakieś spocuchy na tabie. Bo one po prostu tu się wam kile naliczają i, za, i te śmierci. Ja mam, jak widać na tabie, mam oczywiście sześć śmierci. Widać to z pewnością, że mam sześć śmierci, bo cztery razy umarłem tu przez jakiegoś downa, który mnie bardzo mocno bił. Nie dał nikomu farmić. No. I jeszcze raz umarłem przez laga. W sumie taką śmierć od gracza w prawdziwej bitwce to mam jedną tylko. Bo reszta to dwa na lagu i dwa od jakiegoś dziwnego typa. Co miał dostał potem bana za cheaty. Więc L z nim. Ten typ, którego zabiłem, wyszedł z serwera chyba. Można zobaczyć, jestem... Tu chyba widać? To jest topka killi. Jak siedemdziesiąt kili on ma. Nie, nie, nie muszę tu zobaczyć.
Kolejny kilek, widzowie. Szybką medię sobie zabiję. Boże, będzie jakimś downem mnie rzucać.
Nagrywasz film?
No, na wygrywam.
Witajcie widzowie. On mnie też denerwuje często. Dostałem bana za niewinność.
O, o, Zełenski przyszedł.
Zełenski. Dobry, ma tego nick?
Uciekamy, Ze... no, Zeleński. Ja nie chcę paść od niego.
Zełenski!
No Boże, Zełenski, odsuń się. On też myśli, że można używać inwentowej itemy. No spokojnie, sojusz, sojusz, chłopaki. Ja im zoram, ale nie chcę się z nimi zbytnio bić. Bo to jest strefa do farmienia, nie bicia się.
Mówiłem kokosek mówiący ja to przychodzę już zabijać ludzi, nie farmić.
Dobra, wyjdź stąd, Jeremiasz, nagrywam film.
Yy, pozdrawiam widzowie i składajcie tikety, żebym dostał bana.
Macie.
Dostałem niewinność.
dziesięć dusz rzuciłem. Rzuciłem dziesięć dusz. Sojusz, proszę, chłopaki, sojusz. No sojusz! Boże, ten Zełenski jest dobry akurat, więc trzeba uważać na niego. Chyba Ukrainiec, bo Zełenski taki niczek. Niezbyt polski, bo żaden polski patriota by nie miał takiego niku. Dobra. Musiałbym się zaraz zrepać. Idę się zrepać na spawn. Jestem bardzo zaciekawiony, jak będzie nagrywał medal. Czy, czy się spisze. Ja to zamienię. Gdybym miał to na pasku wcześniej, to bym ich na sto procent. A, bo mi stosowali ekwipunek, dlatego nie zauważyłem. Czekajcie, ja sobie to kładę. Dobitki. Ripper. Zełenski jest na serwie. Zełenski to chyba jego sojusznik, mi się tak wydaje. O, zbliża się kolejna fala potworów, dobrze przeczytam na czacie. Dokładnie, chodźcie tu moje free kille. Czy to zadziała? Nie mogę tego używać w regionie. Zełenski, no dawaj sojusz, dawaj sojusz, dawaj sojusz. Sojusz Zełenski, dobra, spadaj na drzewo Zełenski. Nie wiem, jakiś... O, pan debil perły używa, on myśli, że perły tu działają. Boże. Czekajcie, ja, ich, ja w sumie tak szczerze mogę ich zabić. Dobra, dawaj.
Jak się sfokusuję na jednego, to padnie. On ma serce. No mówmy się na sojusz. No sojusz, chłopaki. Dobra, uciekam. Nie, to nie ma sensu z tymi Zełenskimi. Jak nazwa wskazuje, wskazuje, to jest Zełenski, a z Zełenskim się nie da dogadać. Jaki pet, no biją mnie. Steve'y. Spokojnie, chłopaki, spokojnie. No zostawcie mnie, chłopaki. Macie pięć dusz. Macie pięć dusz, rzuciłem. No nie mogę, oni muszą się też na mnie wziąć. Gdzie mi się schować, widzowie? No ja nie... Masz. Ja nie mogę z tym Zełenskim, no ja nie... Jakby nie było ich dwóch, to bym ich zabił, no. Oni są po prostu... Napiszę, że dwóch na jednego banda łysego. Dwóch na jednego banda... Ja mógłbym się z jednym pobić. Ale nie z dwoma. Się mi się to sorali. Ty z koroną. Dawaj jeden na jeden, a nie nie dwa na jeden. Może się sorałem. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Nie na spawna chwilę, widzowie. Ten, co jest właśnie w topce. Nie muszę, że on ma siedemdziesiąt kili już. A nie, dobra. On nie ma siedemdziesiąt kili. Kiedy on to zrobił? Nie no, ja jestem top dwa. Dobra, dwa kile jest, wygrywam, no a nie jakieś. Ta topka jest zbugowana. Tylko muszę iść na strefę, żeby nie zauważył, że idę tam, bo on mnie niezbyt lubi, ten typek. Bardzo lubi mnie bić. On bardzo lubi bić ogólnie mnie. <clears throat> Nie wiem dlaczego. Szybciej. Dobra, jestem.
Morda Jeremiasz.
A przepraszam widzowie, pomyłka, nie, to nie do was mówiłem. Do majstra teraz.
Dawaj jeden v jeden. Ej, masz jeden v jeden? jeden v jeden? Nie, bo to jest, to jest kolega, kolega, który mnie bije i odpycha, ja nie dam rady z dwoma. Jeszcze duszę ode mnie wyłudzają. Ja potrzebuję na skrzynkę. Ja potrzebuję killi, ja tylko jak tu będzie gdzieś Nemos, a on będzie gdzieś tam, to zabiję Nemosa, potem rzucę się na niego i wygram to jakby co, widzowie. I zbiję mu free totem. No to jest, to jest ta lekcja Nemos z medią. Mam nadzieję, że dzięki filmikowi ja też będę miał media. O, trochę z tego dropi. Myślałem, że to siekiera Grincha. Ja nie chcę dodać od niego, tak szczerze, widzowie. Nie mam zamiaru od niego dodać. Nie mam zamiaru od tego typa dodać. Niech się tam pobiją. Ja nie mam... On ma mieć sześćdziesiąt procent nielegalny, więc nie mam zamiaru od niego dodać, tak szczerze. Kiedyś kolejnego rankingu. Co? Ja nie mam zamiaru dodać jakiegoś typa dziwnego. Co? Uważaj, bo to... Jak Zełenski padnie, to to... Będzie dobrze w sumie. Może jak mi się surferka naładuje. Patrz jaki pet. Bo nikt nie lubi ogólnie w rodzinie chyba tego typa. Takie zachowania robi, że... I do łeba wpadnie teraz chyba raczej. Patrzcie, ale pecik, widzowie. Widzowie, ogólnie to jest taki... Ciamajda życiowy.
No i co, będziesz tak rzucał? No knokaj se. I to tak szczerze nic nie robi, to tak padniesz ode mnie. Im szybciej, tym lepiej dla ciebie, mniejszy ból. Jaki down. Tam poleci, no, no, boję się. I wiesz, jak ty padniesz ode mnie po prostu na tej górze też? Zdawaj sobie z tego sprawę, człowieku. Muszę uciekać w tym momencie. Tu jest ten typek. Co bije dosyć do, duży damage, bo nielegalny Excalibur. O właśnie, o nim mówiłem. Jest na czacie, że zabił. Zabił lekcja Nemos. Szybko, siedem sekund się kończy, wchodzę. No wyjdź, Jeremiasz, stąd. Proszę nie.
Ty się tych sfery boisz?
No przecież on zabija mi ranking, tracę, Jeremiasz.
O, to jest sfera, zapomniałem.
Dobra, wyjdź stąd!
Jak nie będę miał, jak nie będę miał, jak dostanę bana?
Jest za cheaty, nie dostaniesz żadnego umbana. Wyjdź stąd, Jeremiasz.
Co?
Chcesz umbana czy nie? Wyłaź.
No jak nie będę miał już bana, sorry. Pos, posłuchaj mnie. Jak nie będę miał bana, to tego sfera zabiję.
Jeremiasz.
Nie bo...
Wyjdź, bo nagrywam film, nie widzisz, co ja robię?
Dobra, widzowie. Niech, niech wiedzą widzowie, że to jest najgorszy serwer, gdzie za chwilę banują na nim.
No najle- najgorszy serwer to coś ty, Jeremiasz.
Ja mnie zbanowali za to, że walczę z problemem z rynku.
Wyłaź stąd, bo nowa... Wyłaź. Mój brat to taki ped życiowy, tak mi się wydaje czasami. Się tam biją, a ja nie chcę tam. Siema. Jak mi da trochę tych, to nie będę go bił, tak szczerze. No, no co? Rzuć te. Dasz duszę? Cię zostawię w spokoju. Dawaj duszę. Kiedy on wyjdzie z tego serwa, tak szczerze. Dawaj. On chyba się nie pobije. On chce, żebym ten tamten mnie zabił, tak szczerze. Ogarnę tego. Poczekajcie chwilę. Co się dzieje, pies? Ej, coś mi się... Mi psu chyba się czymś zakrztusił. E, ej, pies? Pies? Spokojnie. Cii. Co ci się dzieje? Chyba coś zjadł. Nie wiem, o co chodzi.